Materiał ten powstał ze współpracy z marką Canon. Jest to moje niesamowite, spełnione marzenie, więc oglądaj uważnie. Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. Nowy rok, nowe wyzwania, a ja postanowiłam w 2024 roku przede wszystkim więcej podróżować, więcej doświadczać, no i więcej pokazywać Wam materiałów na kanale. A z tym pierwszym pomogła mi marka Canon, ponieważ wysłała do mnie dwa naprawdę świetne produkty, dzięki którym mogłam zarejestrować cały mój malutki urlop. I do zarejestrowania całego materiału, który za chwilę Wam pokażę, posłużyło mi te małe urządzonko. Co to takiego? Canon PowerShot V10, bo właśnie ten aparat otrzymałam od marki Canon do testowania. Z jednocalową matrycą daje lepszą jakość materiałów. Sam aparat jest bardzo poręczny, kompaktowy i przede wszystkim lekki, bo całość waży około 200 gram, dzięki czemu nie zawala nam w naszym podręcznym bagażu. Przysłona 2.8 daje nam jasny, naprawdę klarowny obraz, a szerokokątny obiektyw sprawia, że możemy pokazywać naprawdę dużo elementów. To, co podobało mi się w tym aparacie, to przede wszystkim odkręcany ekran, dzięki czemu mogłam nagrywać sama siebie albo całe otoczenie. Jeżeli odkręcany ekran to dla Was za mało, to co powiecie na to? Aparat ma wbudowany statyw, dzięki czemu możemy go stawiać w dowolnej pozycji, no i przede wszystkim nie potrzebujemy żadnego innego osprzętu ani osoby, która musiałaby pomagać nam w trakcie nagrywania. Sam aparat jest niesamowicie intuicyjny, jak wszystkie urządzenia od Canona, a za pomocą aplikacji Canon Camera Connect możemy na przykład streamować. Instalacja aplikacji jest bezproblemowa, wystarczy wybrać model aparatu, z którego się korzysta i połączyć się za sprawą Bluetooth albo Wi-Fi. Tylko bardzo ważne, telefon oraz aparat muszą być podpięte pod tą samą sieć Wi-Fi. I tyle. Dzięki temu macie szybki dostęp do zdjęć i nagrań z aparatu. Albo używać aparatu jako kamerkę do laptopa. Aparat ten nosiłam ze sobą przez cały wyjazd i mogłam dzięki niemu rejestrować te najważniejsze momenty, a z tego wyszedł ten krótki filmik. Zobaczcie sami!
Tell me something, it might just take the pain away. See, I've been thinking a million things I wanna say.
Nasza przygoda w Stanach zaczyna się oczywiście od Universal Studio w Orlando. Jest to punkt obowiązkowy, jest to ogromny park rozrywki i strasznie się cieszę, że tutaj udało nam się dostać. Jest jakaś 8:30 rano, więc wyobraźcie sobie, jak wcześnie musieliśmy tutaj przyjechać, żeby zacząć tą przygodę, ale zdecydowanie będzie warto. Ja już nie mogę się doczekać, żeby nagrać tutaj dla Was to wszystko. No i co? Zabieram Was ze sobą.
Oczywiście do nagrywania posłuży mi sprzęt od Canona. Wzięłam ze sobą mały, kompaktowy aparat, w którym właśnie w tym momencie nagrywam. Zobaczcie, jak dobrze dźwięk zbiera, pomimo tego, że tu jest naprawdę głośno, bo jest i szum wody, i muzyka z parku, no i ludzie, którzy już się nie mogą doczekać, aż tutaj będą korzystać z tego wszystkiego. A mimo to słychać mnie całkiem dobrze. Mam nadzieję, że ten sprzęcik się świetnie sprawdzi. W tym momencie nagrywam go z ręki, ale ma też super opcję statywu, którą Wam już wcześniej opowiadałam, więc na pewno będę tutaj też z niego korzystać.
Every time I go out, I'm looking around to see you there. Where are you? My heart skips beating when your perfume's in the air. 'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice. Know you like your margarita with the hot spice. Love the taste of paradise.
To właśnie dla tego miejsca warto było tutaj przyjechać. Ulica Pokątna z Harry'ego Pottera z ogromnym smokiem banku Gringotta. Moje marzenie zostało spełnione, teraz się popłaczę, jest tu tak pięknie.
No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you, thinking of you. Yeah, I'll be thinking of you. There's nothing else I can do. So I'll be thinking of you. 'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice.
Czy wy widzicie, co jest za mną? To są prawdziwe rakiety kosmiczne, bo kolejne marzenie, które chciałam spełnić na tej wycieczce, to zobaczyć Space Center, a dokładnie Kennedy Space Center w Orlando. Będzie mieć tutaj możliwość zobaczenia wszystkiego, co widzieliśmy tylko na filmach science fiction, zobaczyć całą przyszłość związaną z kosmosem i doświadczyć tego osobiście.
Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you.
Jak widać, znalazło się też coś, co jest moim głównym kontentem na wszystkich social mediach, czyli łazik marsjański zbudowany z klocków. Zobaczcie, naprawdę to wszystko są klocki. Tu dokładnie jest opisane, ile sam model waży, mierzy 185 kg i został zbudowany w 2002 roku dla NASA. Wow!
See, I'm trying to keep it cool while I'm hovering for the kiss. 'Cause I've been Needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice. Know you like a margarita with the hot spice. Love the taste of paradise. No, it's never been the right time. Like we're holding back.
To właśnie z tych trybun można na żywo oglądać start rakiet kosmicznych. Jest to na pewno niesamowite przeżycie, które nam akurat nie będzie dane zobaczyć, bo najbliższa start rakiety jest 17 stycznia. Więc na pewno, jak już będziecie oglądać ten filmik, ta rakieta wystartuje. Mam nadzieję, że szczęśliwie. A my będziemy podziwiać ten start już z rejsu na Bahamy. Może uda się to zobaczyć. Niemniej jednak naprawdę super jest tutaj być i poczuć chociaż odrobinę tych emocji, którą można poczuć, gdy ogląda się start rakiety.
'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice.
Jak na razie podoba Ci się w Kennedy Space Center?
I jak najbardziej jest super.
Margarita with the hot spice.
A się rozgadałeś?
Love the taste of paradise. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you. Thinking of you. Yeah, I'll be thinking of you. There's nothing else I can do. So I'll be thinking of you. 'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice.
Dopłynęliśmy naszym wycieczkowcem właśnie na Bahamy.
And love the taste of paradise.
Z tego, co się dowiedziałam, to jest prawie tak duży jak Titanic. Na szczęście nie skończył jak Titanic. Dopłynęliśmy szczęśliwie. Co prawda pogoda jest trochę wietrzna, ale to nic nie przeszkadza nam w tym, żeby eksplorować dzisiaj Bahamy. Jest to moja pierwsza wycieczka w tak rajskie klimaty, więc niesamowicie się cieszę. No i mam nadzieję, że też będzie Wam się podobać.
And I'm waiting at the end of the night, thinking of you.
To jest mój pierwszy kokos w życiu.
Tell me something, it might just take the pain away. See, I've Been thinking a million things I wanna say. Now I'm looking in your eyes, but I'm wondering too.
Nasza przygoda na Bahamach co prawda była bardzo króciutka, bo mieliśmy tylko jeden dzień na to, żeby ją zwiedzić całą wyspę. Ale jest tu naprawdę niesamowicie. Miałam okazję spróbować swojego pierwszego w życiu dzikiego kokosa, zobaczyć przepiękny lazurowe odbicie wody, niesamowicie czystej wody z ogromnymi, pięknymi rybami. Przepiękny, cudowny w dotyku piasek i naprawdę niesamowite muszelki. Myślę, że to jest naprawdę, naprawdę jedna z fajniejszych wycieczek, która nam się udała. I jest mi niesamowicie dobrze. Wróciliśmy z Bahamów i przenieśliśmy się na gorącą Kubę. Może nie do końca, tak? Ponieważ jesteśmy na jednej z dzielnic Florydy, Miami, a dokładniej Little Havana. Między innymi znajdujemy się w parku Domino, gdzie faktycznie ludzie grają w domino, co jest niesamowite dla mnie. Bardzo chciałabym zobaczyć coś takiego w Polsce. Jest tutaj też ogrom kolorów, zapachów i przede wszystkim cudownej kubańskiej muzyki. Spróbuję wam to chociaż odrobinę pokazać.
Sweet like daiquiri with strawberry crushed ice. Know you like a margarita with the hot spice. Love the taste of paradise. Yes, you do. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you. No, it's never been the right time. Like we're holding
Naszym kolejnym punktem jest odwiedzenie Parku Narodowego z aligatorami. Będziemy pływać łódką, w sumie to jest airboat, czyli taka bardziej powietrzna łódka, nie wiem jak to nazwać po polsku. Ja z racji tego, że opiekuję się aligatorem w Płockim Zoo, musiałam też zobaczyć te dzikie stworzenia na wolności w parku. Przede wszystkim mam nadzieję, że uda mi się zobaczyć aligatora, który gdzieś tam będzie w chaszczach ukryty. Ale jak nie, to podobno jest tutaj też taka forma atrakcji w postaci pokazania nam aligatora żywego. Co prawda pewnie nie takich dużych rozmiarów, jakiegoś malutkiego aligatorka. No ale może uda się go dotknąć, bo aligatorzycy w Płockim Zoo nie odważyłam się nigdy dotknąć. Zresztą nikt nawet nie zalecał, żeby to zrobić.
I'm thinking of you. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the End of the night, thinking of you.
Sam pokaz był niesamowity, a to jak pan przewodnik zabrał mi sprzęt, żeby nagrać wszystkie aligatory z bliska, będzie niesamowitą pamiątką. Na pewno zrobię sobie jeszcze z tego całą galerię zdjęć. Fotka aligatora z klocków na prawdziwym aligatorze. To będzie bardzo fajna pamiątka. Dzisiaj już ostatni dzień naszej wycieczki, więc wybraliśmy się na najdalszy punkt Florydy, czyli na Key West, i przywitał nas tak piękne, cudowne, mega kolorowe domki. Mam nadzieję, że tu dalej będzie równie pięknie i wspaniale. Pogoda dopisała przynajmniej na sam koniec. Może uda nam się trochę opalić i z tego dnia też Wam troszeczkę pokażę.
And I'm waiting at the end of the night, thinking of you. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you. Thinking of you. Yeah, I'll be thinking of you. There's nothing else I can do. So I'll be thinking of you. 'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice. I know you like your margaritas with the hot spice, and love the taste of paradise. No, it's never been the right time. Like we're holding
Jest to zdecydowanie najpiękniejszy widok, jaki do tej pory widziałam w swoim życiu.
thinking of you. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you.
Ale prócz tego świetnego, małego, kompaktowego aparatu posłużyła mi również do zapamiętania wszystkich wspaniałych momentów drukarka od Canona. Drukarka Canon Selphy QX10 to kolejne urządzenie, które miałam szansę przetestować od marki Canon. Dzięki dedykowanej aplikacji Selphy Photo Layout możecie mieć dostęp do wszystkich zdjęć na telefonie, a sama aplikacja umożliwia Wam modyfikowanie zdjęć, no i co najważniejsze, drukowanie ich na papierze w kilka sekund. I gotowe przepiękne zdjęcie pamiątkowe z naszej wizyty w Parku Narodowym Everglades, gdzie widzieliśmy na żywo prawdziwe aligatory.
Ogromnym ułatwieniem jest fakt, że papier, na którym drukujecie swoje zdjęcia, jest samoprzylepny, więc bez problemu wkleicie wszystko w album. Ja ten wyjazd zapamiętam z pewnością, bo naładował moje baterie na cały rok i dzięki temu będę mogła dalej podróżować, dalej doświadczać i przede wszystkim dalej pokazywać Wam naprawdę fajne materiały na tym kanale. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jakie macie plany na 2024 rok. No i do zobaczenia.